Jestem Natalia, mam jedenaście lat.
Nazywam się Żaneta, jestem mamą Natalki.
Zgłosiłam się dlatego, żeby schudnąć.
Okej. A uważasz, że sama nie masz na tyle motywacji, żeby to zrobić?
Mm.
A próbowałaś już ćwiczyć sama?
Próbowałam.
I co?
Mm. Nie wychodziło. Tak, że nie miałam odpowiedniej motywacji i że y, nie umiałam zrobić do końca y, ćwiczeń takich.
Córka została też namówiona właśnie przez swoją chrzestną, żeby tutaj przyjść, żeby zobaczyć, bo chrzestna też tutaj chodzi na zajęcia. No i spodobało jej się, tak? Kiedy była mała, to jeszcze tak niekoniecznie. Dopiero gdzieś tak po piątym roku życia faktycznie zaczęła nabierać ciała.
Zaczęło mi to przeszkadzać od wtedy, kiedy y, inne dzieci zaczęły mnie wyzywać i, y, i zauważyłam, że nie mogę zrobić wszystkich y, ćwiczeń y, na W F-ie. Przezywali mnie od y, klusek, od, y, od pączków.
Ale było ci przykro?
No było mi przykro, tak.
To też jest powód, dlaczego chcesz zrzucić te kilogramy?
Tak.
Bo masz problemy z rówieśnikami.
Tak.
Ja osobiście miałam taki problem, że zaczęłam, wstydziłam się wychodzić na zewnątrz i unikałam kontaktu z innymi. Nie wyśmiewali się ze mnie, bo ja nie wychodziłam z domu. Ja przestałam wychodzić, spacerować. Potem miałam problem, że jeździłam, chodziłam o kulach, więc zastałam się i przestałam też ćwiczyć, wykonywać jakikolwiek ruch. Więc ja nie.
Znaczy skarżyła się często, nie? Że wyzywają ją, przychodziła z podwórka. Czasami, że tak powiem, ze łzami w oczach, no bo tu ją no faktycznie przezywali, bo jej przykro. No to tu bardziej właśnie ten brak ruchu największą rolę grał, nie?
E, a pandemia miała jakiś wpływ na to?
No jeżeli prawie rok siedzieli w domu, <laughs> tak. To właśnie był taki okres, kiedy ona najwięcej, że tak powiem, tego ciała nabrała, nie?
Mhm.
Myślę, że mój problem nie jest aż taki duży, ale mi przeszkadza.
A w czym?
W tym na przykład, że nie umiem wykonać wszystkich ćwiczeń.
Znaczy na pewno ma sporą nadwagę. I no nie chciałabym, żeby, żeby za rok czy za dwa y, miała, nie wiem, nadciśnienie czy cukrzycę, bo cukrzyca u nas w rodzinie jest. Więc no nie chciałabym, żeby była chora. To próbuję jej też uświadomić, tak, z czym, z czym to się wiąże.
Czuję od mamy wsparcie, tak.
W jakich działaniach?
Mama najczęściej mówi mi, że żebym się ruszyła, żebym wyszła na dwór.
I motywuje Ciebie to?
No, motywuje mnie to. Ostatnio y, y, dwie moje koleżanki powiedziały, że one będą moimi trenerkami.
Są dla Ciebie motywacją?
Tak.
Czy czuje Pani, że daje Pani jakieś wsparcie córce?
Znaczy się, staram się, bo kiedy zauważyłam właśnie, że ona tam po cichu coś zaczęła ćwiczyć, jeszcze nie prze, przed studiem Figura, coś tam po cichu w swoim pokoju, no to mówiłam jej, że jeżeli chce, to właśnie może uczęszczać, uczęszczać na jakieś zajęcia, czy możemy kupić jakiś sprzęt do domu, tak, bo rowerek mamy, mamy ketla, można dokupić jeszcze jakieś gumy czy coś i też możemy sobie poćwiczyć, tak, czy ona sobie może poćwiczyć w jakiś tam, w jakiś tam sposób, tak?
No, na pewno będę się y, ubierać tak y, lepiej, ładniej.
Chciałabym, żeby była szczęśliwa, żeby się cieszyła, żeby mogła bawić się z rówieśnikami, żeby ją nie przezywali, tak?